Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybki tutorial, jak z takiej listy z naszymi produktami, oczywiście tu mogą być zdjęcia i cała inna magia, przejść do strony z konkretnym produktem. Ja już stronę z takim konkretnym produktem mam, ona jest typu konkretny produkt i wyświetlamy tutaj nazwę produktu. Mamy też naszą stronę z właśnie tymi elementami, nazwą i numerem wiersza, więc łączymy sobie te dwa elementy w jedną grupę typu wiersz, group in a row container, robimy add workflow i idziemy go to page, przechodzimy do strony z naszym produktem i przekazujemy tam właśnie ten nasz produkt. Dzięki temu te nasze wiersze tutaj będą klikalne. Jak w niego klikam, to przechodzimy już do strony z tym konkretnym produktem. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę i serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału. A jeżeli chcesz zobaczyć więcej, wpadaj na mój kanał obowiązkowo. Zaś jeśli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś wspaniałą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!